Cześć, witajcie w Poligon T V, mówi do was Lechu. Będę dzisiaj waszym narratorem do przygód Samociemnego na Smoczych Wyspach. Samociemny to jest ten jegomość na środku ekranu, który sobie siedzi i chilluje sobie w mieście Valdrakken. A kim on jest? Jest to mój Worgen Priest w grze World of Warcraft Dragonflight. E, kończymy sobie jeszcze wszystkie zadania fabularne, e, których jeszcze nie zrobiliśmy. No i co? Po prostu... O, idzie ktoś <gasps> z pieskiem. Aurasti z pieskiem. O, pieska można kliknąć.
The dark times will pass.
Piesek. Ale szczęśliwy piesek. Ja też mam takiego pieska, patrzcie. Siup. Ja mam czarnego, ale mam też takiego... Takiego. Takiego samego. I co, ona po prostu idzie z tym pieskiem i tu nic nie robi. Dobra. No, ale my się mieliśmy zająć zadaniami, a nie głaskaniem piesków, więc pogadajmy sobie z e, Tender Xina, która ma dla nas jakieś zadanie do zrobienia. Podoba ci się ten ogród z motylami? E, wiesz co, tu jest dużo większy ogród, e, troszeczkę na południe stąd. E, starszy drakonid, który ma na imię Gryrmpech, e, się nim zajmuje. E, zawsze mógłby, mogłyby mu się przydać dodatkowa para rąk. Ma jakiegoś asystenta, ale nigdy go tak naprawdę nie widziałem. Czy widziałam? Nie wiem, jakiej płci jest ten smok. Nieważne. E, pod, podejrzewam, że mu, mu przyda się pomoc. E, I jak już tam będziesz, to daj mu znać, że cię Ksina wysłała. Czy wysłał? Ksina to a, brzmi jak baba. Dobra, no to idziemy pogadać z tym Grym Prym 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 Prechem. Na południe stąd, czyli tutaj. Dobra. A, wiem co to będzie. To będzie to zadanie, które się nazywa Gardens of Unity w tych zadaniach, których jeszcze nie zrobiliśmy prawdopodobnie.
Mountains are mighty here. Plant our banners to mark what the Dragonscale Expedition has discovered.
Chyba że to będzie to zadanie, co się na mapie wyświetla, albo to, albo to. Ale to zaraz. No bo jak z ogrodami, no to co? Gardens of Unity to brzmi jak ogrody. Uuu, jakie fajne. Ale spoko, pomnik smoka, nie? Myślę, że tu coś się będzie działo w tym zadaniu, koło tego pomnika smoka. Dobra. Elo. A, on się odgania od jakichś stworków, których ja nie mogę zabijać. Grymprech.
Aspect's grace shine down on you.
Główny ogrodnik.
Eee, I on gada, że kiedy przeszedłem na emeryturę, to postanowiłem się zająć ogrodnictwem. O, i sprzedaje rzeczy do ogrodnictwa. O, wow. Takie coś, i takie coś, i takie coś. I takie, i takie, i takie, i takie. Ale to się kupuje za jakieś rzeczy, które ja bym musiał skądś znaleźć, a mi się nie chce sprawdzać, gdzie się to szuka. Spytamy się go jeszcze najpierw, co to za miejsce tak dokładnie. Yy, znajdujesz się w miejscu o nazwie Gardens of Unity, yy, czyli Ogrody Jedności, czyli tak jak podejrzewałem, to będzie to chyba. Yy, I one yy, są dla wszystkich pięciu rodzin smoczych. Yy, w sumie to dla czterech tak naprawdę. Yy, gazebo? Nie wiem, co to jest gazebo. To gazebo tutaj to jest część... Aha, gazebo, czyli ta altana, czy coś takiego, tak? Z tego co rozumiem. W takim razie. Czyli ta altana, czy nie wiem jak to się nazywa, pawilon, w którym jesteśmy, to jest część domeny zielonych smoków. Na południe stąd jest klepsydra, która służy brązowym smokom, i wielkie czerwone drzewo, które służy czerwonym smokom. A na wschód stąd jest też ta altana czy pawilon dla niebieskich smoków, w którym są te, w którym są książki o magii arcane i magiczne artefakty. A ja jestem tylko starym e, drakonidem na emeryturze, który znalazł tutaj spokój i ciszę podczas zajmowania się tymi ogrodami. To było bardzo e, chillujące, relaksujące, aż do ostatniego czasu.
Walk in peace.
I gadaj.
For the law of the dragons.
O, chwalić tytanów, nareszcie pomoc.
Protect the city.
Aha, dobra.
Does the city not fill you with awe?
Ty tam, yy, wykluwajcu. Hatchling to jest, że się wykluł z jajka, nie wiem jak się... Po polsku jest coś takiego? No nieważne. Wspomóż mnie, mógłbyś. E, te złole mi rozwalają moje kwiatki. Wszystkie rodzaje elementarów e, zaatakowały ten ogród i one zdają się wpływać na też e, lokalną faunę.
E, to wygląda tak, jakby ich energia e, wpływała, nie, e, robiła, że zwariowały te małe podlinksy, nie wiem jak to się nazywa. Te nasioniaki, kasztaniaki. Bardziej e, porąbane niż zwykle. I moje ręce już są pełne y, z powodu tych trzech, które tu są. No nie wiem, czy trzech, ale z pięć tu ich jest. E, proszę, póki, żeby one zaraz nie rozwaliły wszystkich moich kwiat, kwiatowych tych, no, kwietników.
Joy of Dragon.
Mam po prostu zabijać te złole. Dobra, dawać mi je. Gdzie one są? Ty? Nie. Ty? Tak. Dobra, zrobiłem. Dawaj następne zadanie szybko. O! On też se za- zabił tamte swoje. Dobra.
We protect Valdrakken.
Dzięki Tytanom, że się pojawiłeś. Co, e, inaczej nie wiem, czy by mi się kiedyś udało tą plagę powstrzymać. E, to co, może mi pomożesz z całą resztą tych ogrodów? No pewnie, że ci pomogę, stary, tylko tu przyszedłem.
Prospects keep you safe.
Bastylon, Lord Bastylon, gdzieżeś ty jest? E, mój asystent i uczeń, Lord Bastylon, się zagubił. E, uwielbia zwiedzać, ale jest nawet gorszy w, w bronieniu się niż ja jestem. Ja nie jestem wojownikiem, tylko ja jestem e, od kwiatków i tak dalej. Jestem ogrodnikiem, o. Weź tego obiboka znajdź i ja go chcę tutaj znaleźć, żebym mógł na spokojnie przemyśleć wszystko, co tu się dzieje. On zwykle jest w szopie, yy, przekopując się przez, e, przez śmieci, które w tej szopie po prostu zalegają. Uważaj, za, uważaj na niego, bo on potrafi być e, trochę niemiły.
Honor all dragons.
Gdzie ta szopa? Bronze stopwatch? Tu coś jest w ogóle. A nie, dobra. Siup. To jest to, gdzie ja go miałem znaleźć? No faktycznie dużo tutaj różnego śmiecia zalega.
Rozumiem, że muszę posprzątać wszystko i on wtedy wyskoczy. Tak, i widzę, że tutaj coś jest. O, pojawił się. Co? Co to jest? Jakaś świnia z kolcami. Powiedziała kwi kwi i poszła. Dobra, sprawdźmy jeszcze, co to jest. To jest brązowy stoper. A... Aha, i po prostu ten kieszonkowy zegarek sobie tutaj leży wśród innych tych pierdół, które tu leżą. E, może Grymprech będzie wiedział, o co w tym chodzi. Dobra. Wsiądźmy na lamę i jedziemy. Lama, patrzcie, co robi lama. Lama skacze. No, ciężko było tą lamę zdobyć, ale zrobiłem to. A, to jest Lord Bastylon. No tak. To jest ten jego pom- O, ma kapelutek, widzicie? No dobra, to tak wygląda sytuacja.
We rejoice their return.
A, i ten zegarek, on gada, że co to było w tej szopie, to nie jest moje, ale myślę, że wiem, kto to, do kogo to należy.
Walk in peace.
<clears throat> A, tu on jest, mój wspaniały asystent. Kto jest dobrym chłopcem? <laughs> Jak do pieseła robi. Kto jest naj... naj... kolcaszszy? Ty jesteś. E, dzięki, samociemny. Spoko, stary. I on znowu robi kwik. Co? Aż trzy zadania?
Aspects keep you safe.
Dobra, sprawdźmy te zadania w takim razie. E, wielki ogniowy elementar e, zepsuł nam sadzawkę parę dni temu. E, a, myślę, że to on stoi właśnie za, za, za tym wszystkim, ale on jest zbyt duży, żeby z nim walczyć. Musimy go w takim razie osłabić w jakiś sposób. Em, ale, ale nie bój się, mam plan. E, wodne elementary zdecydowały, żeby tutaj swój dom uczynić w tym pawilonie niebieskich smoków. Jeśli byś mógł, jeśli by ci się udało skolekcjonować, zebrać wystarczająco dużo ich esencji, moglibyśmy użyć ich magii przeciwko nim. E, walcz ogniem z ogniem, prawda? Znaczy ogniem z wodą. No, tak czy inaczej ten.
Enjoy Valdrakken.
Dobra.
Eee, jestem pewien, że te podlinksy, które atakowały na początku nas, to nie jest e, jedyna fauna, która się zachowuje jak chuligani. E, drzewo Alekstraszy zawsze było, e, jak się mówi, że kolcem w tyłku? Nie. Coś takiego, wiecie o co chodzi, nie? Wrzód na tyłku, o. E, jej energia życia przyciąga cały, przyciąga wszelką, e, wszelkie roślinki i zwierzątka do tego, dobre i złe. I zgadnij, kto się zawsze zajmował tymi złymi. Old Grympech, znaczy stary Grympech, czyli ja, czyli on znaczy. I ja się zrobię za stary na to. E, ja nie jestem wyszkolony, żeby walczyć, więc ty się za tym zabierz.
Does the city not fill you with awe?
Dobra. A, tak, ten zegarek kieszonkowy należał do jednego z kamerdynerów, tak to by można powiedzieć, którzy mi po pomagali zajmować się tymi ogrodami. To jest jeden z ziomków od Nozdromu, który się nazywa Orizmu. No, tak mi się wydaje, bo nie wiem, nie jestem pewien co do wszystkich tych dzieciaków. I on teraz stoi sobie na tym koło klepsydry, koło drzewa Alekstraszy, bez ruchu w ogóle, ani nawet mrugania. Nozdormu, ludzie Nozdormu zawsze byli dziwni, jeśli byś mnie spytał. Ale on będzie na pewno wdzięczny, jak mu przyniesiesz ten zegarek. Dobra. I ten znowu powiedział squeak. Aha. A, mówi, że tylko jak się powiedziało, że... A, i coś gada znowu, że to jest dobry chłopak i tak dalej. A, i że mam ze mną iść, że mam mu dać powąchać rękę, to będzie ze mną łaził. Wystarczyło go kliknąć i już. Dobra. Idzie za mną świniak z kulcami. Dobra, ale to na lamie będzie szybciej. Więc dajemy, nie? Pim, pim, pirim, pim. O!
I never
O, ktoś tu jest, inny gracz. Fajnie. O, jakoś tak zrobiłem, że po raz do pierwszego przyszedłem do tego smoka brązowego. Siup. Orizo... Orizmu. Dzięki Nozdormu będzie się cieszył, kiedy mu to oddam. A, jeszcze więcej rzeczy. Dobra.
E, jak wreszcie tego ogrodu, e, to... Ten cały czas kwiczy tam. No, jak wreszcie tego ogrodu, to koło tej klepsydry Nozdormu, e, to też się zrobiły te elementary złe. E, to są elementary wiatru, które tu przyszły i porozrzucały magiczny piasek, który się w tej klepsydrze znajdował. Bez tego piasku e, wpływ Nozdormu na tą krainę jest e, zmniejszony, wielce zmniejszony. E, jako ten kamerdyner e, trening, trenujący się jeszcze, nauczyciel, nie, uczeń kamerdynerstwa, e, zostałem, zostało mi powierzone zadanie, żeby ogarniać tą klepsydrę cały czas. Więc jakbyś za mnie mógł pozbierać ten piasek, to by było super. No, spoko, mordo. Dawać mi. Aha, tu jest ten piasek, dobra, leży sobie na ziemi. Siup. Siup. To coś chce ze mną walczyć. Nie był to dobry pomysł. Siup. O, a tam są wodne te elementary. Ale zrobimy najpierw dlatego, bo jesteśmy blisko. Fajna muzyczka, taka spokojna, nie? Mi się podoba. Siup i jeszcze jeden. Siup. Liskron the Dazzling. <gasps> Mam zrobić sobie zdjęcie z tym czymś, z tym ptasiorem. Udało się? Udało się. Bo to są jakieś achievementy, jak się robi zdjęcia z różnymi zwierzakami, które tutaj są, także mam to na mapce zaznaczone i jak sobie przypomnę, to robię. Dobra. Eee, wspaniała robota. Aha, i Nozdormu mi powiedział wczoraj, że jak coś, to jest wdzięczny. Spoko. Aha, jak skończysz robotę, to wróć do Gryperka, on będzie potrzebował znowu twojej pomocy. No, domyślam się. Dobra, co mamy zrobić? Aha, mamy zabić po prostu to wszystko, co tu jest.
It's too far away.
Zrobione. I jeszcze tych wodnych mamy zabijać. Dobra. A tu jest też ziomek, niebieski ziomek.
I need to get closer.
trzy na pięć, czyli jeszcze tych trzeba będzie zmontować. Dobra. I to chyba wszystko na ten czas. Więc wracamy sobie do... On lata w powietrzu, ta świnia razem ze mną. Spoko, magiczna świnia z kolcami. Dobra. Co?
Valdrakken welcomes all.
Eee, pa, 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 pa.
Valdrakken.
Wspaniale i tak dalej.
Honor all dragons.
Super, fajnie zrobiłeś. Okej.
Protect the city.
Okay. Dobra, e, dobra młodzieńcze. E, ogarnąłem e, te esencje wodnych elementarów w tym słoiku, że jak rzucisz tym słoikiem w tego dużego ognistego, to powinno działać. E, to znaczy, no, cześć, że woda musi zadziałać przeciwko ogniowi, czyż nie? E, dobra. Aha, że ciepło nie jest dobre dla moich stawów, więc ja tu zostanę. Dobra, powodzenia i tak dalej.
Walk in peace.
A, i Bastillion ma zostać tutaj, bo to może być niebezpieczne. Pewnie sam pójdę, nie? Dobra, mam w niego rzucić jakimś słoikiem, ale to za dużo by trwało, więc po prostu zrobimy to na szybko w ten sposób. No. Dobra. Skałkę jeszcze wezmę przy okazji. Siup. I takie... A, to jest na dole, to nie chce mi się też tak daleko. I... Elo Mortadelo.
Has much to offer.
Does the city not fill you?
Wspaniale, nie wiedziałem, nie myślałem, czy to zadziała, ale dobrze, że zadziałało. W sumie nie wiem, czy zadziałało tak naprawdę.
Follow the law of the dragons.
<gasps> Stany Bastiliona. Jest jeszcze jedna rzecz, którą cię chcę poprosić, zanim sobie pójdziesz. Kiedy Lord Bastilion i ja się poznaliśmy, chodziliśmy se na wiele wypraw różnych i przygód. To dlatego właśnie on się oddala ode mnie. On po prostu chce se dalej przygody przeżywać. Ja tego nie mogę dla niego zrobić już, ale ty możesz. Weź go i zabierz go w miejsca, gdzie ja nigdy bym nie mógł go zabrać. Ale też powinniśmy spytać Bastiliona, co on o tym sądzi.
Aspects keep you safe.
Bastilion, będziemy gadać. Co? Mam do kopania teraz? Ekwipunek? Bastilion. Bastilion patrzy się na ciebie i wydaje ten pisk taki bardzo podekscytowany. On by był, on by bardzo chciał iść z tobą na więcej przygód. Ha, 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 on chyba cię bardzo lubi. Co tyś powiedział, Bastilion? Chcesz iść na przygodę z Samociemnym? Pisku, pisku. Wspaniale, Samociemny. Myślę, że to jest twoja odpowiedź. Bastilion do ciebie dołączy. Weź się nim zajmij.
It is good to see new visitors.
Eee, zazdroszczę mu, jeśli mam być szczery, być znów młodym i sobie zwiedzać świat. Eee, będziesz musiał czasem do mnie przyjść, eee, żebyś mógł mi powiedzieć, co tam u Bastiliona.
Honor all dragons.
Achievement unlocked. Zrobiliśmy. Dobra, i dostaliśmy Bastiliona. Klik. Spoko. Przywołam go dzisiaj i prawdopodobnie zapomnę, że istnieje. Ale mały. Ale fajny też ma ten. Dobra, wiecie co? Nie będę taki. Kliknę set favorite i on wtedy będzie gdzieś tu z góry, przed innymi faworytami. Więc e, może kiedyś sobie przypomnę i sobie go przywołam, skoro takie przygody by chciał mieć. No. Ale na ten czas wydaje mi się, że chyba to by było na tyle.
Jeśli chodzi o dzisiejsze przygody Samociemnego i Bastiliona. Także co? E, widzimy się po prostu w następnym odcinku. W następnym odcinku mamy jeszcze do zrobienia co najmniej trzy zadania w Azure Span. Także pójdziemy sobie zrobić te zadania na pewno w następnym odcinku. Chyba że jeszcze mi się... A! Nie, sorry. W następnym odcinku pójdziemy jeszcze zrobić w stolicy w Valdrakken. Jest tutaj zadanie, które się robi. Także myślę, że do niego sobie pójdziemy, zrobimy i zobaczymy, co tam ciekawego w tym zadaniu się robi. Bo nie wiem za bardzo. No, także co? Widzimy się już w następnym odcinku. Także dzięki za oglądanie. To były przygody Samociemnego na Smoczych Wyspach. Cześć!